Dziękować Bogu i Matce Bożej za tegoroczne plony, jak również wykazać nasz szacunek dla wszystkich gospodarzy. To nie słowa, ale przyniesione, uplecione ze zbóż wieńce i pachnące bochny chleba podkreślają dzisiejszą uroczystość, jak również chwalebny znój pracy ludzi w rolnictwie. Naszą dumą jest miłość do ziemi i przywiązanie do tradycji. Dzisiejszy dzień winien być przepełniony radością i satysfakcją z efektu wytężonej pracy. Mamy nadzieję, że pomimo niesprzyjającej aury, z jaką nam przyszło się zmagać w tym roku, tegoroczne płody rolne zapewnią dostatek na wszystkich stołach w naszym powiecie. Dziękujemy wszystkim rolnikom za ich mozolną pracę, której uwieńczeniem są dzisiejsze obchody, oraz życzymy lepszych zbiorów w przyszłym roku. Wam, nasi gospodarze, przekazujemy ten bochen chleba upieczony z tegorocznych zbiorów tej ziemi. Uszanujcie go i dzielcie sprawiedliwie, aby nikomu nigdy go nie zabrakło. Życzymy wszystkim udanego dnia dożynkowego.
Do bohaterów dzisiejszego dnia, do rolników, sadowników, do wszystkich ludzi wsi i ze wsią związanych, do tych, którzy zajmują się produkcją, hodowlą, przetwarzaniem tego, co rośnie na polach, tego, co wzrasta w oborach, wszystkich owoców pracy ludzi wsi.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, pan premier Mateusz Morawiecki, który nie może być dzisiaj z nami, bo przecież uczestniczy w obchodach 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej, prosił mnie, żebym odczytał skierowany do organizatorów i uczestników dożynek powiatowych powiatu suwalskiego w Dowspudzie list. Proszę posłuchać.
Drodzy rolnicy, szanowni państwo, dożynki to piękna, długowieczna tradycja, a obszary wiejskie to nasza narodowa duma, bogactwo i jednocześnie ważny filar polskiej gospodarki. Rozwój terenów wiejskich jest jednym z priorytetów naszego rządu i całego obozu Zjednoczonej Prawicy. Stanowi on istotny element wizji państwa i dobrej zmiany, której wyboru Polacy dokonali 4 lata temu i którą krok po kroku urzeczywistniamy. Jesteśmy bowiem przekonani, że nie ma zasobnej, a także sprawiedliwej i bezpiecznej Polski bez silnego sektora rolnego i produkcji żywności, które są istotnymi elementami strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. Aby zapewnić harmonijny i dynamiczny rozwój terenów wiejskich, musi istnieć konsensus i współpraca wszystkich obozów politycznych. Polska wieś stawia sobie ambitne cele, ale w naszych sercach jest także symbolem polskiego dziedzictwa. Rolnicy przez wieki żywili i bronili Polski jako najwyższej wartości. To oni, zgodnie z wiarą przodków i szacunkiem do ojcowizny, wiedli życie oparte na trwałych wartościach i etosie ciężkiej pracy. Dożynki, coroczne święto plonów, są przykładem, jak bogata jest nasza kultura i jak wielkim skarbem są ci, którzy ją pielęgnują. Mieszkańcom wsi, rolnikom, kobietom gospodarnym i wyjątkowym, zrzeszonym w kołach gospodyń wiejskich, wszystkim tworzącym siłę lokalnych społeczności, zmieniającym swoje otoczenie na lepsze, w tym wyjątkowym dniu chcę podziękować za ciężką pracę i codzienny trud. Naszym symbolem jest wiarygodność w działaniu. Wiemy, że polskie rolnictwo ma ogromną przyszłość, a bezpieczeństwo żywnościowe Polaków i produkcja żywności wymagają efektywnej roli państwa. W tym celu realizujemy założenia planu dla wsi. Wprowadzane przez nas ułatwienia w zakładaniu spółdzielni rolniczych, większe dofinansowanie do paliwa rolniczego, obniżające koszty produkcji, czy ułatwienia i rozszerzone możliwości zbytu w ramach rolniczego handlu detalicznego to tylko niektóre z naszych projektów wspierających rozwój przedsiębiorczości na terenach wiejskich. Dążymy do tego, by polskie rolnictwo było jeszcze bardziej nowoczesne, rentowne oraz konkurencyjne. Wdrażamy kolejne programy rozwojowe, odpowiednio dopasowując je do lokalnych wyzwań i potrzeb, a nasz rząd zdecydowanie zabiega o interesy polskich rolników na forum unijnym. Jednocześnie rozumiemy, że rolnictwo, jak żaden inny sektor gospodarki, narażone jest na niekorzystne zjawiska atmosferyczne.
W czasie ubiegłorocznej suszy zapewniliśmy największą w tej dziedzinie pomoc w Europie, a jednocześnie najwyższą w historii Polski. Zapewniam, że również w tym roku państwo polskie stanie na wysokości zadania, na miarę potrzeb i oczekiwań rolników oraz sadowników. Jesteśmy dumni z polskiej zdrowej i smacznej żywności trafiającej na stoły całego świata, spełniającej najwyższe normy jakości i bezpieczeństwa. To nasza narodowa marka i duma. Dlatego chcemy zwiększyć jej rozpoznawalność na całym świecie. To właśnie owoce waszej pracy pełnią rolę najlepszych ambasadorów Polski na świecie. Drodzy rolnicy, szanowni państwo, w tym szczególnym dniu Święta Plonów w Dowspudzie dziękuję jeszcze raz za wasz codzienny trud, wysiłek i postawę godną naśladowania. Każdego dnia budujecie pomyślność i dostatek naszej ojczyzny. Bez waszej pracowitości, waszego trudu nie byłoby silnej Polski. Zasługujecie na najwyższy szacunek i wdzięczność Polaków. Podpisał prezes Rady Ministrów Mateusz Morawiecki.
Ludzie sobą się tańczyło, czasem śmiech, a czasem szum. No i nieraz tak bywało, że i ty, że ja byliśmy w tańcu krok. Tak ze mną moje życie, orkiestra jeszcze gra. Dopóki światło pali się, dopóki w sercu żar. Tak ze mną moje życie, aż do białego dnia. Na taniec nam te kilka nut, zatańczmy jeszcze raz. Nie zostawiaj mnie samego, bo bez ciebie nie ma mnie. Nie najgorzej nam się działo, chociaż też bywało źle. Nieraz gdzieś się zagubiłem, kusił świat największych snów. Lecz na szczęście tak bywało, że i ty, że ja szukaliśmy siebie znów. Tańcz ze mną moje życie, orkiestra jeszcze gra. Dopóki światło pali się, dopóki w sercu żar.
Tańcz ze mną moje życie, aż do białego dnia. Na pamięć znam te kilka nut, zatańczmy jeszcze raz. Śpiewam z tobą moje życie, zatańczyłem tyle lat. Chciałbym z tobą podróżować, czasem tak, a czasem tak.
Z tobą się śpiewało, nocy są, a czasem luz. No i nieraz tak bywało, że i ty, i ja padaliśmy w luz. Tańcz ze mną moje życie, orkiestra jeszcze gra. Dopóki światło pali się, dopóki w sercu gra. Tańcz ze mną moje życie, aż do białego dnia. Na pamięć znam te kilka nut, zatańczmy jeszcze raz. Tańcz ze mną moje życie, orkiestra jeszcze gra. Dopóki światło pali się, dopóki w sercu gra. Tańcz ze mną moje życie, aż do białego dnia. Na pamięć znam te kilka nut, zatańczmy jeszcze raz. La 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 la.